dziewięćdziesiąt procent trenerów nie uczy cię, jak schudnąć, oni uczą cię, jak się od nich uzależnić. Selfie z siłowni, zero planu, zero odpowiedzialności za drugiego człowieka, motywacyjne gadki, a potem rachunek za plan premium, a ty dalej wyglądasz tak samo. I powiem ci wprost, ta branża w dzisiejszych czasach to jest teatr i gówno. Reklamuje zdrowie, a sprzedaje iluzję, bo łatwiej jest ludziom sprzedać motywację niż system. I właśnie dlatego większość facetów po trzydziestce kończy z brzuchem, stresem i zerową energią, bo nikt im nie powiedział, że problem nie jest w diecie, tylko problem jest w tożsamości człowieka. I zaraz pokażę ci, co naprawdę znaczy transformować się, a nie tylko sobie ćwiczyć. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski, od lat pomagam facetom po trzydziestce odzyskiwać formę, spokój i szacunek do siebie. I w tym filmie pokażę ci między innymi, czym różni się trening od transformacji. Bo jeżeli to zrozumiesz, to już nigdy więcej nie będziesz potrzebował trenera. Nigdy. I może się strzelam w stopę, ale taka jest prawda. I dlaczego trenerzy uczą bzdur? Bo trenerzy ci powiedzą, że musisz biegać i jeść sałatki. I w zasadzie to jest tylko narzędzie. Możesz to robić, ale nie musisz. Musisz to ty mieć system, bo to samo, bo samo bieganie nie spala tłuszczu. Spala go deficyt kaloryczny, dobry sen i konsekwencja. Ale tego nie usłyszysz, bo tego nie da się sprzedać w trzydzieści sekund i to jest w chuj nudne i każdy już to słyszał i niby każdy o tym wie, ale każdy ma to w dupie. A bzdura numer dwa to, że wystarczy ci plan na cztery tygodnie. I gwarantuję ci, takie coś ci nie wystarczy, bo plan to jest tylko dziesięć procent procesu, a dziewięćdziesiąt procent to jest to, kim się stajesz, kiedy ten plan wykonujesz, nawet kiedy ci się nie chce. I tego nie ma w żadnych P D F-ach, tylko tego się uczysz w życiu i w praktyce. I właśnie dlatego większość facetów wraca do punktu wyjścia po miesiącu. Bzdura numer trzy, czyli trener ma cię motywować. I nie jest to prawda, ponieważ motywacja to narkotyk. Działa tylko na chwilę. Motywacja to emocja i motion. Motion to jest ruch po angielsku. I trener, który karmi cię motywacją, to on cię dosłownie uzależnia od siebie, bo dopóki potrzebujesz jego słów, to nie masz kontroli nad sobą. Ja osobiście uczę cię dyscypliny, bo tylko dyscyplina daje wolność. I wreszcie największa bzdura, czyli trening to tylko ciało. Nie, Tre- ciało to brama. Ciało to jest dosłownie najprostszy sposób, aby odzyskać kontrolę nad umysłem. Nie ma prostszego sposobu, bo kiedy kontrolujesz ciało, to zaczynasz kontrolować emocje, decyzje i życie. Dlatego mówię, że facet po trzydziestce często gęsto nie potrzebuje kolejnej diety, tylko potrzebuje odzyskać samego siebie. I jak wygląda prawdziwa transformacja faceta po trzydziestce? Prawdziwa transformacja nie zaczyna się od diety, tylko zaczyna się od decyzji.
Decyzji, że kończysz z byciem chłopcem. Bo chłopiec odkłada wszystko na później, a mężczyzna decyduje. I forma to nie jest projekt na lato, tylko to jest proces zmiany twojej tożsamości. Bo dopóki myślisz jak stary ty, to będziesz robił stare rzeczy. I każdy facet po trzydziestce ma ten moment, kiedy patrzy w lustro i widzi nie ciało, tylko brak kontroli i zapuszczenie się. I wtedy masz dwa wyjścia, czyli dalej się okłamywać, że tak to już kurwa jest w tym wieku, albo zaczynasz budować siebie od nowa. Nie ma innej opcji. I etap pierwszy, czyli tożsamość i decyzja. I to się zaczyna od słów, które mówisz sam do siebie codziennie, bo nie możesz mówić do siebie jednocześnie złych rzeczy i dobrych rzeczy. I dialog wewnętrzny, jaki na co dzień do siebie mówisz, on dosłownie kształtuje twoją rzeczywistość. I jeżeli codziennie rano i wieczorem zaczniesz do siebie mówić: jestem facetem, który trzyma swoje własne słowo, dba o siebie i trenuje, i jak zaczniesz to powtarzać rano i wieczorem lub jak najczęściej w ciągu dnia, to to się stanie w końcu prawdą, bo umysł wierzy w to, co słyszy najczęściej, a jak twój umysł podświadomy to w to uwierzy, to on zacznie podświadomie dążyć do tego i z automatu ty świadomie też zaczniesz do tego dążyć. I to jest moment, w którym trening dosłownie staje się formalnością, bo ty już jesteś kimś, kto to robi. Czaisz, czyli jesteś facetem, który dotrzymuje sobie słowa, dba o siebie i trenuje, więc ty już jesteś tym gościem, więc już trening to jest formalność. Więc równanie wygląda tak. Najpierw tożsamość, czyli to, jak do siebie mówisz na co dzień i to, za kogo się uważasz. Wskutek tego będzie przychodzić działanie i wskutek tego będzie przychodzić efekt. Bo jak będziesz sobie mówił, jestem niezdarą, jestem do dupy, to gwarantuję ci, że będziesz miał jakość życia właśnie jakości tych słów. A jak będziesz do siebie mówił, jestem mężczyzną, który codziennie trenuje, jestem mężczyzną, który dba o siebie, jestem w chuj pewny siebie, jestem mężczyzną, jestem mężczyzną, który dotrzymuje swojego słowa, to gwarantuję ci, że twoje zachowanie się zmieni, tylko musisz to robić codziennie. Codziennie, rano i wieczorem i w środku dnia, gdy będziesz o tym pamiętał. Etap drugi. Jak już mamy tożsamość klepniętą, to wchodzi system i nawyki, bo transformacja to nie są emocje, tylko transformacja to jest matematyka i dyscyplina. I tu wchodzi fitatu, czyli musisz w aplikacji liczyć kalorie. Jak liczyć kalorie? Masz na przykład w tym filmie. Do tego I F Y M, czyli if it fit your macros, czyli jesz co chcesz codziennie, byleby się kalorie zgadzały, ale nie tak, że możesz dwie pizze dziennie wpierdalać i chudnąć, chociaż możesz, ale zdrowie ucierpi, więc do tego wchodzi zasada osiemdziesiąt dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt procent diety jest zdrowo, a dwadzieścia procent to jest na twoje ulubione słodycze, fast foody, używki i tak dalej.
I treningi i, i żywienie masz wpisane w kalendarzu Google'a. I trening i żywienie traktujesz dosłownie jak spotkanie z szefem, bo ty jesteś swoim szefem, więc dlaczego nie zaplanować sobie o stałych godzinach treningów i posiłków? To wtedy będzie dużo bardziej prawdopodobne, że ten trening się odbędzie. I system to jest dosłownie twoje zabezpieczenie przed słabością, bo jak wejdziesz w ten zasrany kalendarz i zobaczysz, że masz trening za dwie godziny, to gwarantuję ci, że prędzej na niego pójdziesz, niż jakbyś kalendarza nie miał. Etap trzeci, odbudowa męskości, bo niestety dzisiaj jesteśmy w świecie miękkich facetów. I trening daje ci postawę, dyscyplina daje ci kierunek i cele, a świadomość daje ci spokój. Bo prawda jest taka, że kiedy zaczynasz panować nad sobą, to zaczynasz również panować nad życiem i nagle znika wstyd, znika chaos i znika strach. I pojawia się pewność, czyli to, czego dzisiejszym nam facetom brakuje. Dlatego tyle z nas znika każdego dnia ze świata. Z tego co pamiętam, to osiemnaście osób to robi dziennie. Na dwadzieścia. Czy osiemnaście to faceci, dwie to kobiety. Ale wracając, kiedy pojawia się ta pewność, to ta pewność jest momentem, kiedy twoje ciało zaczyna wyglądać jak twoje decyzje. I właśnie to jest to najpiękniejsze. I etap czwarty, czyli rezultat, bo po trzech miesiącach nie widzisz już tylko innej sylwetki, tylko widzisz innego faceta. Kogoś, kto wraca z pracy i nie szuka wymówek. Kogoś, kto śpi spokojnie, bo wie, że ma kontrolę nad swoim życiem. Kogoś, kto odzyskał szacunek do siebie. I to jest dosłownie rytuał przejścia, bo wszystko w życiu się głównie opiera o grę mentalną. My Polacy niestety jesteśmy takim pokoleniem straumatyzowanym. Nie pamiętam, gdzie to było, ale oglądałem jakiś tam materiał, że taka średnia traumatyzacja na świecie to tam, nie wiem, jest dziesięć procent, a w Polsce podobno dwadzieścia jest procent. Nie pamiętam, ale coś takiego oglądałem i my po prostu jesteśmy narodem straumatyzowanym. Najpierw zabory, najpierw wojny, później jakaś komuna i po prostu działamy trochę inaczej. Nie mamy takiej pewności siebie, nie, nie lubimy, gdy się naszemu równieś-, rówieśnikowi powodzi. Gdy ja na przykład, jak zaczynałem wstawiać treści tamte w dwudziestym trzecim roku, jak widziałem dzieciaczków na TikToku, takich chudych szczurów, co sobie ćwiczą na siłownię i wstawiają na przykład, jak robią wyciskanie na klatę. I dzieciaczek wstawia to do internetu. W Ameryce oni ci napiszą: dawaj stary, jedziesz, nie poddajesz się, wrócę tu za pół roku, mam nadzieję, że dalej będziesz to robił. Wiesz, tam dosłownie ludzie się propsują. A w Polsce, jak podobna sytuacja była, czyli podobny jakiś chudy dzieciak wstawił taki sam film, to nagle komentarze w stylu: kurwa dzieciaku, do szkoły wypierdalaj, y, łopatki zepnij, źle to robisz, wiesz.
Totalnie inna mentalność, inna mentalność. I ja nie wiem, czy to jest przez traumy. I takie rytuały przejścia w dzisiejszych czasach są facetom po prostu potrzebne. Bo kiedy przejdziesz taki rytuał przejścia, to już nigdy nie wrócisz do starej wersji siebie. I to wszystko to jest gra mentalna. Jeżeli sobie poprawisz mental i wszystko sobie dobrze zakodujesz, to gwarantuję ci, że już nigdy w życiu nie będziesz słaby. Nigdy. I wchodzimy w kolejny rozdział, czyli psychologia i emocje. Wiesz, dlaczego większość facetów nie wytrzymuje na żadnej diecie? Bo wszystko się jak zwykle rozchodzi o mental i o chaos w głowie. Bo nawet jak liczysz kalorie, ale jeżeli nie masz kontroli nad sobą, dalej uważasz się za przegrywa, za faceta, który nie dba o siebie, to i tak wrócisz do punktu wyjścia, bo myśli kształtują twoją rzeczywistość. I każdy facet po trzydziestce ma ten moment, że staje przed lustrem i widzi nie ciało, tylko człowieka, który się pogubił. I nie widzisz mięśni, tylko widzisz tłuszcz, zmęczenie, zgaszone oczy i myślisz, kiedy ja się taki zrobiłem. A to właśnie w tym momencie masz szansę wrócić do siebie. I jedyny sposób do tego to jest zmiana swojej tożsamości, czyli zmiana myśli, bo myśli z automatu będą kształtować twoją rzeczywistość i potem wdrażasz system, który przywraca po prostu porządek. Bo chaos cię zniszczy i wrócisz na stare śmieci, a system cię uzdrowi. I kiedy zaczniesz dbać o swoje ciało, to twój mózg przestanie żyć w trybie przetrwania. Dopamina ci się ustabilizuje, wróci ci sen, wróci ci spokój i wydarzy się coś fajnego, czyli dotrzymasz sobie słowa. A wiesz, co się dzieje, kiedy facet pierwszy raz od dawna dotrzymuje sobie słowa? Zaczynasz ufać sobie. A kiedy zaczynasz sobie ufać, to zaczynasz odbudowywać wszystko dookoła. I ciało to jest tylko symbol. Ale to, co budujesz wewnątrz, czyli w głowie i w jelitach, to już nigdy nie zniknie, jeżeli zrobisz to dobrze. Bo prawdziwa forma zaczyna się w głowie. W głowie. I widzisz, trenerzy uczą cię ćwiczyć, a ja uczę cię żyć jak mężczyzna z zasadami i z żelaznym mindsetem. Bo sam byłem pokurczony. Ja sam pamiętam, jak ja siebie nienawidzie-, nie widziłem, jak ja się chciałem kiedyś zabić. Ja pamiętam, jaki ja byłem mentalnie słaby. I po to są te wszystkie książki za mną, bo szukałem po prostu drogi, która umożliwi mi życie takie, jakie bym chciał, żebym miał. I mi się to teraz udało, bo teraz robię to, co kocham. Wstawiam filmy, które kocham. Po prostu kocham to nagrywać. Ja nawet nie wiesz, jak ja się cieszę, kurwa, że ja mogę do tej kamery pierdolonej pogadać. Zbudowałem sobie taki mental niewzruszony, że to ja jestem sam w szoku, że takie coś dało się w tak młodym wieku to zrobić. I wierzę, że będę przekazywał te wartości innym ludziom. I nie, nie, nie będę tym gościem od treningu, ani od dietki. Jest coś takiego jak efekt Lollapalooza.
Charlie Munger to bodajże wymyślił. I to jest efekt, że im większą masz wiedzę z, wie- z różnych obszarów, to po prostu to się łączy. Łączą ci się kropki. Czyli załóżmy, że masz trenera, który wie tylko o treningu, to może coś tam zbudujesz masę mięśniową, ale bez diety to chuj wie. Może mięśnie zbudujesz, ale nie schudniesz na przykład. Ale masz trenera, który zna trening i dietę. No to on już cię lepiej poprowadzi, bo masz żywienie, to schudniesz coś tam, coś tam. A później masz trenera, który wie na przykład trening, dieta i psychologia nawyków. No i ta osoba nie dość, że cię wytrenuje, to jeszcze zrobi, że te nawyki wytrenujesz. A ma, masz później trenera, który na przykład ma trening, dietę, psychologię nawyków i biomechanikę na przykład, żebyś sobie krzywdy nie zrobił i żebyś znał pracę mięśni. I tu już się kompetencji krąg poszerza. A może masz kolejnego trenera, który jednocześnie chce być, czytaj ja, trenerem, co zna się na biomechanice, fizjologii, biochemii, dietetyce, treningu, mentalu, nawykach i to się połączy w bardzo zajebiste rezultaty. Dlatego gwarantuję Ci, że to jest pierwszy film o mentalu w diecie i w treningu na tym YouTubie, bo nikt takich treści nie porusza, bo wszystko to jest płytkie takie. Takie właśnie płytkie, że wiesz, licz kalorie, trenuj, bla, bla, bla i fajnie to działa. Tylko jest też zasada pięć, piętnaście, osiemdziesiąt. I to jest brutalna zasada, ale takie coś istnieje. Czyli pięć procent osób, jak obejrzy na przykład ten film, osiągnie i wdroży wszystko, osiągnie zajebiste, spektakularne efekty. Czyli na przykład dotnie do ośmiu procent. piętnaście procent osiągnie spoko efekty. Czyli na przykład z dwudziestu pięciu procent tłuszczu tam schudnie do piętnastu procent, czyli już tam zarys górnych kostek na brzuchu. A osiemdziesiąt procent dalej zostaje w gównie w tym samym. I dlatego ludzie nie mają rezultatów, bo według mnie to wszystko jest takie płytkie. Nie ma w tym pracy nad głową, która jest najważniejsza i ona kształtuje twoją rzeczywistość. Ja się kurwa naprodukowałem już nawet <laughs> poza skryptem, tak szczerze. Więc zakończmy to. Jeżeli czujesz, że to o tobie, że ci to dotknęło, jeżeli masz dość odkładania, to napisz mi, to napisz zmieniam mental w komentarzu i to będzie pierwszy krok, że forma zaczyna się u ciebie w głowie i zaczyna się od decyzji, a nie od hantli. A jeżeli nie wiesz, od czego zacząć i chcesz zmienić sylwetkę, ale nie tylko sylwetkę, tylko zmienić też mental, żeby po prostu być szczęśliwym facetem, który ma wysokie poczucie własnej wartości, który dosłownie się kocha, który dosłownie osiąga swoje cele jak na pstryknięcie palcem, po prostu pra- wypracował sobie w głowie zajebistą etykę, to zobacz mój program Redukcja Pro. To nie jest kolejny P D F, tylko to jest osiemdziesiąt osiem dni systemu, gdzie faceci po trzydziestce uczą się odzyskiwać kontrolę nad ciałem, energią i życiem. Od sześciu do dwunastu kilogramów mniej, bez cardio, bez głodówek, tylko konkretne działania, wsparcie krok po kroku, codzienny kontakt, rozmowy. Kurwa, no nic lepszego nie znajdziesz tak naprawdę, więc kliknij link poniżej, umów się na rozmowę, albo napisz mi forma na Instagramie, Facebooku czy na LinkedInie. Wystarczy, że wpiszesz tam Adrian Wyszomirski i mnie znajdziesz. Pozdro.